No słuchajcie, następuje moment prawdy. Wypuszczamy chrupeczka. Tylko jeszcze jedną rzecz przygotuję. Przygotuję jeszcze sobie puszkę, żeby im dawać jedzonko, żeby zająć je czymś. Tylko wezmę tutaj czyste miseczki. O. I przygotuję tutaj trzy miseczki. Tak, kochanie? Dobrze. I zaniosę jeszcze. Melusiu, ja tobie dałam tutaj, bo nie chcę, żebyś tu na dywanie mi jadła. Już, chrupeczku, już, kochany. A to, to chciałam dać Agatce. Ty masz tu, popatrz. A zaraz wyjdzie chrupek i może będzie, może będzie ja. Zobaczymy, co tu w ogóle będzie widać. Agaciu, zapraszam cię, proszę. No i teraz uwaga. Chrupeczek, chodź. Otwarte masz, kochanie, tak? Chodź, maleńki. No chodź, słoneczko. Otwarte masz, koteczku, chodź. Chodź, masz otwarte. Ty pewnie polecisz się schować, prawda? Cześć. Ciul. Nie. Nie. Nie, nie. Nie bój się, kochanie. Nie bój się, słoneczko. Nie. Wszystko dobrze. Tak. Moje biedactwo, kochanie. Moje biedactwo. Moje biedactwo. Chodź, już nie będziesz siedział w klatce. Chodź. Chodź, słoneczko. Możesz wyjść, zobacz. No chodź. Chodź, koteczku. Chodź, popatrz. Tu masz jedzonko, zobacz. No chodź, ja się odsunę. Chodź, widać ciebie? No chodź, otwarte masz. Boisz się troszkę wyjść? Taki jesteś delikatny kotek? Chodź, już nie musisz siedzieć w klateczce. Czekaj, to może ja przestawię tą kamerkę, żeby ciebie obserwować lepiej. Wiesz, wezmę ją stąd i Agatka wcina. Boże, Mela wcina, Agatka tam nie wcina. A ty? No zobacz. Jest jedzonko? Fajne. Będziesz mógł wyjść zaraz. Ciekawa jestem, obyście się tylko dogadali, bo to będzie wielki kłopot, jak się nie dogadacie. Ślicznie, tak. No ślicznie. No, Melunia całkiem spokojnie. Melunia to jest kochany koteczek. Tak, kochany. Agatko, zaraz do ciebie przyjdę. Wiem, że patrzysz na mnie, skarbie. Zaraz do ciebie przyjdę. A tu kto chodzi? Taki piękny, taki mądry kotek. Przyjazny, cudowny, cudowny koteczek. Umówimy się, tak? Do pani doktor. Umówimy się zaraz. Która to godzina? Jeszcze mają zamknięte. Ale zaraz będziemy pisać. Hmm. Moje malutkie, tak. A chrupeczek pięknie wcina, apetycik ma. Troszkę się przestraszył mnie i tutaj tych warunków nowych. Dla niego to wszystko jest trudne. Prawda, kochanie? No chodź, możesz wyjść. Taki subtelny koteczek, tak? A ty się chcesz bawić na pewno. Przebierasz aż łapkami, tak się chcesz bawić. No chodź, chrupciu. Wyjdziesz? Nie, nie zakopujemy tutaj, żabko. Ja to zaraz zabiorę, wiesz? Zaraz schowam, zaraz zabiorę. No jak tam, chrupeczek? A, tobie dobrze na twoim tronie? No nie mów, że nie wyjdziesz. Taki jesteś ostrożny, taki delikatny kotuniek. Słuchajcie, on jest taki cudowny. O, patrzcie. No, to było ładne. Bez żadnej agresji.
Melusia, ale już tam się nie pchaj tam da, tak daleko. Chodź. Meluńka, czekaj, weźmiemy mu to tutaj. Gdzie jest? Weźmiemy mu to tu. Chodź, Melka, chodź, bo ty trochę przesadzasz. Ale widzę, że żeście się polubili. Melunia, jesteś zbyt, zbyt taka, wiesz, pewna siebie. To może być dla Chrupka za dużo, że mu wchodzisz na jego terytorium. Ale nie jest za dużo, bo on się myje, jest wyluzowany, a ona musi wszystko sprawdzić. Może Chrupek będzie się z tobą bawił, Melusia? Co? Bo Agatka to tak sobie. No, Chrupek jest cudny, przecudny. <laughs> Dobra, słuchajcie, to ja pójdę trochę do Agatki, bo ona czeka na mnie bardzo, ja wiem. Czy ty mogłabyś wyjść, ja byłabym spokojniejsza. Jakbyś ty stąd wyszła. Aha, tobie jest tu bardzo dobrze, będziesz teraz leżeć w tej kuwecie. Oj, wy koty, koty. Czekaj, kochanie, to nie jest chyba dobry pomysł. Ale nic się nie dzieje, no to nie będę interweniować w tej sprawie. Tylko pójdę troszkę do Agatki, która nie zjadła. Czemu nie zjadłaś, kochanie? Muszę, o, nie, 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 patrzcie, muszę jednak, muszę jednak tutaj obserwować, co się będzie działo. No, Chrupek pierwsze kroki stawia w kocim pokoju. Przeciąga się, będzie ciekawski, będzie zwiedzał teraz na pewno pod łóżkami, w szafach i tak dalej. O, trawka już taka brzydka dzisiaj, może kupię nową traweczkę dla was. Bo ostatnio kupiłam właśnie gotową i to jest dość wygodne. No dobra, oni sobie tam będą teraz chodzić, a my pójdziemy sobie do Agatki. Agatka Szmatka, tak? Mówi się Agatka Szmatka? Albo Agata, co nogą zamiata. Agateczka Szmateczka. Cześć, Agateczka. Co tam u ciebie, skarbie? Co tam u ciebie? Dupka do góry idzie? No pięknie, kochanie. No pięknie. No pięknie, kochanie. Tak. Agatka, moja kochana. Moja malutka. Ojej.
Taka pięknotka. Taka pięknotka, jak burczy. Jak ona burczy niesamowicie. Jaka ona jest kochana. Słuchajcie, on się już tam bawi myszką. O. No okazuje się, że jest jednak taki, no, delikatny kotek. Czyli on potrzebuje troszkę czasu, ale zobaczcie, wyszedł, <laughs> wyszedł z tego kenela i już się bawi myszką. Mojej ręki tak, no, troszeczkę unika, daje się głaskać, ale w pierwszym odruchu uchyla się. Więc potrzebuje też osoby, która to zrozumie, da mu ten dzień. Bo to jest kotek, który bardzo szybko będzie się cudownie czuł, jak widać. No, przeszczęśliwy, że wyszedł i od razu się bawi. Wspaniale. Tak? Cudny jesteś, tak, kochanie. Wyjdź trochę, żebym ci mogła fajne zdjęcia zrobić. Nie, tobie tam dobrze, tak? Super. No i teraz mam, będzie problem, bo są trzy kotki chętne do zabawy. Patrzcie, jak on szybko, jak on błyskawicznie zaskoczył. Niesamowicie po prostu. I teraz Melunia zazdrosna. I teraz i z chrupkiem. I zaraz przyjdzie Agatka. No, niedobrze, niedobrze. Tak? Super, super. No pięknie. No i tak właśnie, słuchajcie, teraz mam problem, bo tak, jeden kotek, drugi kotek, jeden, drugi, jeden, drugi, jeden kotek, drugi kotek, jeden kotek i drugi kotek. Może słuchajcie, dam chrupeczkowi, dam chrupeczkowi, o, no dałeś się pogłaskać, super, już się nie boisz, minęło nie wiem ile, pięć minut. Proszę, jaki to jest cudny kotek. Cudny koteczek. Tak? On był na leczeniu, bo był chory e, i ma z boczku wygoloną taką dziurę, tam pewnie mu kroplówki robili tamtędy podskórne i stąd takie, taki strupek, który musi odpaść i zarosnąć. Tak? No tak, Meluśka, ty to jesteś cudna i się czujesz dobrze już, prawda? No to fajnie, no to fajnie, no to superowo. Tak, Boże, jaki to jest cudny kot, zobaczcie. Cudny po prostu. Piękny ma pychę, ten nosek brązowy. No cudo, cudo. <laughs> Cudo, cudo, kuku. Zobacz, co to? No co to, hop. Nie, nie lubisz takiej zabaweczki? Lubisz. Wesoły, słuchajcie, młodziutki, ośmiomiesięczny. O, tu ma taką dziurkę na sierści. Cudowny. Agatka wcina. Chrupek szaleje. Melunia gdzieś tutaj poszła. Chrupek teraz się zapoznaje z kuwetami. No. Zobacz, Chrupeczku, nowe życie. Już nie będziesz głodny, już nie będziesz pod blokiem gdzieś koczował, walczył o przetrwanie. Jadł jakieś wyrzucone, skiśnięte jedzenie. Kości z kurczaka i stare kiełbasy, których ludzie już nie chcą. Będziesz miał cudowny dom z opiekunami, bo zasługujesz na to, zasługujesz. Każdy kot zasługuje, ale chodzi o to, że takiego kotka to ze świecą szukać. Jesteś cudowny. Zresztą ja mam wszystkie cudowne koty. Mówcie, co chcecie. Wszystkie są przecudowne. Ale niektóre są jakby łatwiejsze w obsłudze po prostu. Tak? Fajnie. Agatka ma apetycik, bardzo mnie to cieszy. Wcina. Chrupek będzie takim dużym, znaczy takim średnio dużym kotkiem. Ale taki widać, że jest taki fajny, miśkowaty. Melunia gdzie? A Melunia pije wodę. No dobra, ten tu narozrabia. Będzie się działo, nie będą się kotki nudzić. Ja tu przyjdę później, zobaczymy, jaka sytuacja. Na razie wygląda, że wszystko jest w porządku, nikt do nikogo nie jest agresywny. Wszystko jest ok. To całuję Was wszystkich mocno. I do następnego. Pa, pa. Będzie korzystanie z kuwetki? Będzie. Dobrze, dobrze, niech się mieszają te wszystkie. Ja jeszcze odrobaczyłam ci Agatkę i Melę, a y, Chrupek przyjechał odrobaczony. No, super. Brawo. Bardzo fajnie.